Limited Edition Signature Range by Klasek. Rakiety. Lecimy. 5 rakiet dużych, nie?
Tak jest.
Dobra. Tutaj mój kompan rozpakowuje. Mamy rurkę w zestawie, aczkolwiek dzisiaj odpalamy z wyrzutni, bo mamy i tak nam jest wygodniej, szybciej dla was, szybciej dla nas.
O, te są duże.
Te są dosyć sporawe, zobaczcie. Nie są takie małe wcale, nie?
No nie, nie.
No zobaczymy, co nam pokażą. Zobaczymy.
Limited edition.
Tak. Limited Edition. 5 sztuk w opakowaniu Klasek. Ja jeszcze sobie zmieniam na manualny autofocus, żebyście wszystko dobrze, wspaniale widzieli. No zresztą musi odpalać. Rakieta numer 1. Ciekawe, czy mają różne efekty.
Tak.
Klasek, proszę Państwa, dostępne na...
Oho. Też wysoko lecą, nie?
Bardzo wysoko, mocne silniki strasznie.
Bardzo.
I głośne są. Chyba najgłośniejsze z dzisiejszych rakiet.
Bardzo ładne.
Ho, ho, ho! No. Ej, powiem wam, że mocno wiatr wieje, one i tak lecą wysoko.
Tak.
Dlatego trochę szybciej efekty znikają, bo naprawdę mocno wiatr wieje. Ale powiem wam, nie są złe te rakiety, są głośne, bardzo wysoko lecą. O, ładna. Strobo ze złotym. Lubię taki efekt. No i proszę Państwa, ostatnia rakieta. Zestaw, myślę, że no...
Pięknie.
Myślę, że jest spoko. Dostępny na Fajerwerki Shop. Jeżeli wam się podobał, macie linka do nich na dole w opisie. Trzymajcie się. Byłem z wami ja, Marcinator i reszta ekipy. Na razie.
Signature Range Klasek Limited Edition rakiety. Dobrze, mam! Nagrywamy. Siema widzowie. Miejmy nadzieję, że będzie coś zajebistego też w tym odcinku. Oczywiście łapa w górę, subik, dzwoneczek, wbijajcie na Marcinator Piroskład na grupę. No i mamy nadzieję, że będzie zajebiście. Czekamy. O, widzimy się za chwilę. Leć.
Wow. Ładna, ale efekt mały. Efekt mały, ale ładna. Odległość 100-150 metrów. Ale... Wow! To już było coś! To mi się podoba. Wow. No wiatr właśnie wieje. Tak właśnie Marcinator tam mówi. Efekt mały, ale ładny za to. Widać, że taki miks jest chyba tych rakiet. Wow. Szkoda, że taki wiatr jest, cholera. Ale huk mają zajebisty. Czuć moc. Wow. Ale rąbnięcie to one mają. Super. Pozdrawiamy. Na razie.